Tak, halo?
Dobry wieczór, witamy, słuchamy.
<coughs> Wojtek Wrocław się kłania.
Cześć Wojciechu, witaj, witaj, witaj.
Czołem.
Witam serdecznie. Chciałem się zapytać, bo ty mówiłeś, Wojtek, coś o tej biskupczycy,
Biskupicy, Biskupica.
biskupicy, biskupica, że masz kolegę, bo już drugi raz używasz tego argumentu, że kolegę masz, który ma antropologicznie, bo nie.
No. Tak, jest świetnym, no, naukowiec jest, nie mogę zdradzić. To jest człowiek, który zjadł życie.
Prosił nas wyraźnie, żeby go w żaden sposób nie ujawnić ze względu na to.
Tak.
Być może nawet mówiąc kolega Wojtek nie mówi prawdy, bo to jest koleżanka.
Absolutnie tak. <laughs> A może kolega.
Kto to wie?
Ale antropolog, powiem ci, znajomość z nim już kilkudziesięcioletnia. Agnieszka była, wiesz, fanatykiem antropologii i to nie ma nic wspólnego, wiesz, z rasizmem. To jest po prostu nauka. Nauka i...
No bo ty powiedziałeś też o tym, nie wiem, będę wymieniał, francuskim patriocie, że antropologicznie on, bo mnie to interesuje, no z wiadomych względów, ale że on antropologicznie jest antropologiczny.
Tak? Tak? Mhm.
Tak, on nawet szmoncesi przecież.
Ale o kim mówisz? Jakim? Bo ja się zgubiłem.
O normandzkim.
O francuskim.
Nie, on, słuchaj, czysty, czysty Żyd. W ogóle, wiesz,
Tu chyba nawet nie trzeba antropologa do tego.
tak, i to powiem ci, on, nawet jak zamkniesz oczy, on to szmoncesem nadaje. On nie jest w stanie się wyzwolić z tej swojej nagłośni charakterystycznej. Wiesz,
Aha. Aha.
nie chcę się teraz zagłębiać w szczegóły, bo musiałbym uzyskać taką notkę od kolegi czy koleżanki, niepotrzebne skreślić i w kilku zwięzłych słowach, rozumiesz, powiedzieć, że jest... Pewnie tam się kołacze jakiś Aryjczyk po nim, natomiast geny bardzo silne, bardzo silne, powiem ci.
No bo, no.
Tak? No, przepraszam, no.
Nie, no bo pewien dziennikarz z uniwersum mówił o na przykład ten jest antropologicznie, ten jest pochodzenia takiego, ten jest pochodzenia takiego. I wiele osób wymienił i nigdy nie potrafił uzasadnić i wymienić ciebie. Nigdy nie wymienił ciebie.
To bez przesady, no.
Tylko wiesz.
Słuchaj, bo wie, że ta zniewaga będzie już na problem, tak?
Bo, a nie, ale nie. Ale oskarżenia nigdy nie potrafił sformułować w stosunku do ciebie, <clears throat> bo ja nigdy tego nie słyszałem. Natomiast nawet jak byliście skłóceni i jak jesteście skłóceni, to nigdy tego nie użył, bo nie potrafił uzasadnić.
Ale moją żonę obraził, tak?
Bo tam...
No to.
No właśnie, no właśnie. Tylko dlatego, że powołał się, że ktoś mu powiedział, tak?
No, także tego.
I to ma być...
I on jakiego zabiegu użył? Stwierdził, że on widział, tak, u kogoś. A gówno widział.
No, poruszamy się
Dajmy spokój.
No.
w temacie dla mnie bolesnym, tak. Mhm.
Natomiast powiem tak, bo ja nie pamiętam, taki nowy film nakręcił, <coughs> reklamując pewną książkę Józef Białek.
Co nowe? Jeszcze raz, co nowe?
No, nowy film reklamujący książkę, 25-minutowy. Ja go zamieściłem, nie pamiętam, jak on się nazywa, ale zamieściłem go u siebie na profilu Wojciech Krzych. No i tam on między innymi właśnie mówił o przejściu ze świata analogowego w <coughs> świat cyfrowy.
Ale mówisz o Józku Białku w tej chwili.
Tak.
A, tak, no.
Ostatnio z nim też rozmawiałem, no i po prostu pokazywał, jak ten system Aladdin, bo po prostu takiej ściemy te elity używają, że system Aladdin obliczający różnego rodzaju dane pozwolił stworzyć świat, w którym obecnie jesteśmy, czyli korporacje, 20% uprzywilejowanych akcji, które przejmują przedsiębiorstwa, wykupienie na przykładzie <laughs> Elwro to powiedział, które po prostu kupili za ułamek ceny i tak samo jak całą gospodarkę. No i <clears throat> pacyfikowanie nas właśnie w tym kierunku, więc świetny film.
Ja też odsyłam do Czarnej Księgi prywatyzacji.
Nie,
No tam jest naprawdę
tak, ale sposób, w jaki oni wykombinowali przejmowanie świata finansowego, produkcja po prostu kasy, która była bez pokrycia, teraz dlatego jest inflacja, dlatego COVID wymyślili, dlatego po prostu są różnego rodzaju narzędzia powymyślane, które to pozwalają na to, żeby po prostu no, skeszować to wszystko i żeby być właścicielem coraz większy, bo oni całego świata też nie zarządzają. Ale dziwna informacja jest taka, że no, Bill Gates razem z Rothschildami tam sponsorują partię komunistyczną Chin, wrzucane przez niektóre serwisy. Tam są konkretne dane, jakie są i to jest właśnie dziwne, bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale Fundacja Rothschilda jest chyba od 1907 roku w Chinach. <coughs> Więc tyle, no tak, takie tam.
Tego nie wiedziałem, ale powiem ci, kompletnie mnie to nie dziwi. Kompletnie mnie to nie dziwi i powiem, że Chińczycy sobie z tym dadzą radę, Wojciechu.
No, oby.
Dadzą sobie z tym radę. Nie, nie mam wątpliwości. Chińczycy odrobili lekcję historii. Odrobili lekcję upokorzeń XIX-wiecznych, właściwie wiesz, z klęski. Odrobili lekcję wojny domowej, potem odrobili lekcję komunizmu, Mao
wojny opiumowe.
Tak? Odrobili lekcję. Tam się rewolucja narodowa potoczyła, chińska, i myślą Rothschildy i inne cwaniaki, że przechytrzą Chińczyków. No niestety nie przechytrzą, nie przechytrzą.
No. Ale
Wojciechu, no.
No, no.
ostatnia informacja to jest taka, że byłem koło swojego uniwersytetu, Wydział Prawa Administracji kiedyś, miesiąc temu, i bo sobie przypomniałem, i z niej wychodziło dwójka studentów, weszli do Żabki, ja też wszedłem do Żabki i patrzę, jeden z nich po prostu pomalowane na czarno paznokcie. W jakim kierunku to idzie, to przeraża, po prostu przeraża.
Chłopie, gnojki z liceum ogólnokształcącego z Batorego łażą z pomalowanymi czarnymi paznokciami, przyszli prowokować pod źródełko, gdzie mieliśmy kamrackie spotkanie. Wiesz, w dosadnych, prostych słowach udowodniliśmy im, żeby się raczej oddalili, bo nie będziemy mieli żadnych hamulców, wpierdol im spuścimy bez w ogóle przecinka. I został taki jeden. I ja mówię, a ty co? Też jesteś pederasta? Nie, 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 to z kim ty się kolegujesz? Mówi, no nie mam wyboru, no tacy są, no, ale ja się z nimi nie koleguję.
No. No.
Więc wiesz, co ty mówisz student? Student taki, to już ma, rozumiesz, odbyt przeruchany, rozumiesz, we wszystkie możliwe kierunki, bo ten z liceum podejrzewam, że jeszcze może nie.
Tak, tak.
No.
No dobra, no nic, pozdrawiam.
Wojciechu, dużo zdrowia ci życzymy. Słyszymy, że pokasujesz.
No, no, no dzięki.
Także najlepszego. Czołem, trzymaj się, cześć.
No, dzięki bardzo. Trzymaj się. No, cześć.
Bywaj, bywaj, Wojciechu.
Dziękujemy za spotkanie.
Zdrówka, zdrówka, kamrat, zdrówka, zdrówka.
Tak jest.